O kurna. Jakie cieniutkie. Jest już znany rancik. Coś ty narobił teraz. Siemaneczko, witajcie w ten jesienny, pochmurny dzionek. Dosyć tak troszkę mży, nie pada, ale jest wilgotno. Taki lasek przy samej drodze. Stary, bardzo stary dukt leśny. I pierwszy dzisiaj sygnał po odpaleniu wykrywacza. Jest już znany rancik. Mam nadzieję, że to nie będzie drucik miedziany, tylko coś, co już znam. Nie wiem, czy to będzie guziol. No, wyłaź. No pewnie, że tak. Ale ładny. Co to jest za piękny prusaczek. Piękny pruski guzik. Kurczę. Pierwsze strzelisko dzisiejszego dnia. <laughs> Ale petarda. Czekajcie. To teraz będzie ładnie widoczny. Orzeł w koronie. Mega. I lecimy dalej. Piękne ćwierkanie, sygnał na powierzchni.
Równy sygnał. Jak tutaj nie brać, jak brać. Gdzieś tutaj w tej kępce powinien być. No właśnie i kolejny taki spalony z pieca, pewnie wyrzucony tutaj z innymi śmieciami na drogę. Taki element. Trochę się zdarza grudek koksu. To jakiś aluminiowy dziabąk. Jest mrowisko. Takie wielkie konie. Gdzie tu jesteś? O, piękne. Chyba kowale leśne. Stosunkowo nieduże mrowisko. Ja mam chusteczkę, zostawię ją. Zostawię ją tutaj na wierzchu. Mrówki tą chusteczkę będą atakować, wydzielając swój kwas mrówkowy. I jaki to ma cel? W miesiące, kiedy są kleszcze, komary i inne ustrojstwo w lesie, odstrasza to wszelkie robactwo ponoć. A poza tym na takie jesienne dni, gdy taką chusteczkę będziemy później wąchać, zrobimy sobie taką małą inhalację, tak jak ja jestem zatkany, udrażnia to drogi oddechowe. No i czemu nie spróbować? Zostawiam na razie tą chusteczkę. Idę zobaczyć do tego lasku i zaraz wrócę.
Takie piękności. Ale olbrzymie te mróweczki. Dobra, kilkadziesiąt minut później. Ale ta się jedna przyczepiła. Poszłaś czy nie poszłaś? No, bojowa. Zobaczcie, jak gryzie. Uciekaj. Dobra, poszła sobie. Taka chusteczka jest nasączona teraz tym kwasem. No jest taki chyba lekko octowy zapach. Także taka chusteczka nasączona kwasem pozwala udrożnić drogi oddechowe. Może coś to da. Nic. Za chwilę lecimy dalej. Do zobaczenia. Cześć. Sezon grzybiarski w pełni. Non stop ktoś przejeżdża. A zobaczcie, jakie piękne, piękne grzybki. Mega, jak dłoń. Niestety nie mam jak wziąć. Piękny, piękny okaz. Może w drodze powrotnej znajdę jakąś torbę i uda się coś pozbierać. Śliczny. Ładny, równy sygnał. O, jest. Wiecie, co to jest? Kawałek blaszki. Ale z tego kawałka blaszki była kiedyś łódka amunicyjna, na której znajdowało się 5 pocisków karabinowych. Uszkodzona, szkoda, ale jest militareczka. Nad drzewami trochę nieśmiało wychodzi słoneczko, ale to widać w ekranie. Nie wiem, czy też widzicie, jak pulsuje. Śmieszny efekt, ale dobra. A tymczasem Versa wyciąga taką malutką łuseczkę. Tutaj będzie pewnie jakieś sygnowanie, jakieś sygnaturki. Zwykle są. Fajnie, fajnie. Tą drogą już kiedyś przechodziłem. Jeszcze ze starym wykrywaczem, ale muszę powiedzieć, że tryb multi robi robotę i naprawdę poprawia. Także super, takie maluchy można wyciągać, także fajnie, fajnie.
Przed chwilą odwiedził mnie pan leśniczy. Chwilę sobie pogadaliśmy. I teraz wyszło coś takiego. Ciekawe, tutaj w środku jest półokrąg. Wygląda jak, kształtem wygląda jak olbrzymia obrączka. Nie mam pojęcia, z czego to jest. I po dłuższym czasie wychodzi moniar, ale w jakim stanie. Republika Weimaru. 5 fenoli, ale piękna z piaseczku. Mega patynka. Super sprawa. W tle słychać grzybiarzy. Tutaj normalnie busami przyjeżdżają, także mam dzisiaj towarzycho. A ja mam oprócz towarzystwa piękną monetkę. Super stan, fajnie. Sprawdzam ten sam dołek, bo jeszcze był jeden sygnał. I prócz tej monetki też w pięknym stanie pokrętełko od lampy naftowej. Ta sama patyneczka z ośką. Piękna. O kurna. Jakie cieniutkie. Jakie cieniutkie. What is this? Co to jest? O fuck. Co to jest? Ja pierdzielę. Coś ty narobił teraz. Jest sreberko. Jest mega sreberko. Wychodzone. Tyle czasu nic. Trojaczek, 1782 rok. 3 grosze pruskie. Ale to jest ładne. Mega mistrz. Yes!
I kolejny moniar. Chyba Weimarek będzie. Już się chyba pokazuje dyszka. Jest, jak najbardziej. 10 fenoli. Z tyłu orzeł się uwidacznia. Charakterystyczne skrzydełka w dół. No dobra, do moneciary. Nie wiem, czy będziecie słyszeć. Normalnie nade mną zaczęły latać chyba kruki, bo olbrzymie czarne skrzydlate. Chyba chcą, żebym się wynosił. I na koniec na skraju drogi wyszedł guziczek. Niestety pyryly. Nie jest mi dane tutaj znaleźć międzywojnia z koroną, czy chociaż wrześniowego. Nie te tereny, ale dobre i to też cieszy. Fajnie. Nic, tym akcentem kończymy poszukiwania. Czas jechać do domu. Zmęczenie daje się we znaki, co chyba słychać w głosie. Dzięki, że oglądaliście, dzięki, że jesteście. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, jakiegoś suba dla zasięgu. I do zobaczenia w kolejnym odcinku, do zobaczenia w terenie. Trzymajcie się. Cześć!